Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Kolejny odcinek, <clears throat> dzisiaj będzie znowu chemia, tak? Natomiast na wstępie, no nie mogę się powstrzymać, żeby nie podziękować za te wszystkie miłe słowa skierowane w moją stronę. Bardzo Wam dziękuję za to wsparcie. Jest to dla mnie motywacja do jeszcze lepszej pracy, także będą nowe odcinki, będzie się działo, wiele fajnych rzeczy. Zapraszam. Jeszcze 7A, moja najlepsza grupa, 7A, ja w Was wierzę, jesteście super, bardzo Was lubię, trzymamy się razem, mimo że ja w Wejherowie, Wy daleko w Rumi, tak, nie możemy się zobaczyć twarzą w twarz, ale trzymamy się razem, pracujemy, także do roboty, do dzieła. <clears throat> Dzisiaj w temacie z chemii zakochane pierwiastki i zazdrosne atomy. Reguła do zapamiętania z chemii, tak? Zazdrość, kompromisy, miłość między pierwiastkami. Jak to się wszystko ma do naszych zadań z chemii, tak? Na początek oczywiście krótkie przypomnienie, bo to jest rzecz fundamentalna, będziemy zawsze do tego wracać. Dmitrij Mendelejew wszystkie pierwiastki występujące na Ziemi, też w przestrzeni kosmicznej, wszystkie znane pierwiastki pogrupował w taką oto tabelkę. I ta tabelka jest fundamentalna, żeby zrozumieć, jak ten nasz świat wygląda. Tak? Pierwiastki, grupy, grupa pierwsza, grupa druga. To są po staremu te grupy poboczne, nas tu mniej interesują. Tak? Natomiast dalej 13, czyli trzecia po staremu, trzecia A, 14, 15, te szóstki tutaj, siódemki, ósemka, to nas interesuje. Tą jedynkę sobie troszkę pominiemy, bo nam zaciemnia tylko, tak? No i okresy od 1 do 7. Okres oznacza liczbę powłok na powierzchni pierwiastka, tak? Liczbę powłok z elektronami. Na ostatniej powłoce to tak zwane elektrony walencyjne. To o tym dzisiaj będzie, tak? Tu będzie problem, bo okazuje się, że wszystkie pierwiastki chcą mieć taką sytuację. Chcą mieć 8 elektronów walencyjnych. Jak mają, to są zadowolone. Jak nie mają, to są wkurzone, tak? Chcą mieć 8. Czasami mają 7. Niewiele brakuje. Co tu zrobić? Chcę mieć 8. Albo jak pierwsza czy druga grupa, no mają trochę za dużo i to też jest problem. Mam za dużo, mam o 1 za dużo. Na poprzedniej powłoce to mam 8, ale na ostatniej mam tylko 1. Co tu zrobić?
No, można się pozbyć, tak? O tym dzisiaj będzie, tak? Co, okej. <clears throat> Czyli po pierwsze wiązania chemiczne, tak? Bo to o tym tu będzie de facto. Wiązania kowalencyjne, czyli tak zwany zgniły kompromis, tak? Na czym to polega? I wiązanie jonowe, to jest to w przypadku zakochanych pierwiastków, tak? O co w tym chodzi? Bez śmiesznych przykładów, no jest to trudne, tak? Ktoś powie, koszmar, nie chcę tego, nie da się. Da się, spokojnie, wiązania, nazwy trudne, rzecz banalna, jak w życiu, tak? Miłość albo kompromis. Ok? Stąd. Mamy tak, zazdrosne atomy. Mamy dwa zazdrosne atomy, tak? Fluory dwa. No, zazdroszczą tym z ósmej grupy, chcą mieć też 8 elektronów walencyjnych, tak? Mają 7. Tutaj można by narysować to jak te oczka. Jedna para, druga para, trzecia para, czyli już 6 i jeszcze ten jeden niesparowany elektron walencyjny, tak? Coś można z nim zrobić. Ten ma tak samo, ma 7, jeden elektron ma taki nieparzysty. Tu go narysowałem. No i co zrobić? No, chcę mieć 8, mam 7. No to umówiły się, że sobie będą pożyczały ten jeden. Ja pożyczam tobie, ty pożyczasz mnie. Ja tobie, ty mnie. Tak sobie żonglujemy piłeczką, tak? Ja mam piłeczkę, ty masz piłeczkę, ja mam piłeczkę, ty masz piłeczkę. Przerzucamy ją sobie od jednego do drugiego. No i każdy co chwilę jest zadowolony, bo co chwilę ma 8, tylko co chwilę nie ma 8 też, tak? No ale co jakiś czas są zadowolone, bo mają ten pożyczony. Oczywiście pożyczam, oddaję, więc nie mogę być tak 100% zadowolony, bo jak nie oddam, no to będzie problem, nie? Także to jest to pożyczanie sobie elektronów na ostatniej powłoce, tak? To się nazywa wiązanie kowalencyjne. Pożyczam, oddaję, pożyczam, oddaję i tak w kółko, tak? Czyli mamy dwa pierwiastki takie same, które pożyczają sobie elektrony. Czasami musi być więcej, na przykład tlen jest w szóstej grupie, więc mu dwa brakują. Spotka się z drugim tlenem, też mu dwa brakują. To sobie dwa przerzucają, tak? Pożyczają każdy po dwa. Ja tobie, ty mi, ja tobie, ty mi, po dwa. Czyli wiązanie podwójne. Jak po trzy, to potrójne. Okay? No dobrze, widzicie, no jakoś idziemy do przodu, tak? No i teraz przypadek miłości między pierwiastkami. Wybrałem ten najprostszy, <clears throat> bo mamy go w domu wszyscy, tak?
Co to za pierwiastek? Co to jest? Na, czyli oczywiście sód, tak? Natrium. Cl to jest z siódmej grupy, czyli 7 elektronów walencyjnych, to jest oczywiście chlor, tak? Tu już wszystko jest rozpisane, co się między nimi dzieje. Otóż ten ma o jeden elektron za dużo, ten ma o jeden elektron za mało, tak? No co tu zrobić? Ja się pozbywam nadmiaru, a ja dostaję ten jeden, który chcę, tak? Czyli na przykład sód zakochuje się w chlorze, oddaje mu to, co ma w nadmiarze, tak? No a chlor, no tutaj jeszcze niezadowolony do końca, ale jak dostanie, to się ucieszy, tak? Dostanie ujemnie naładowany elektron, ma 8, więc to, o co mu chodziło, tak? No a przy okazji jeszcze uzyskuje ładunek ujemny. No i tu są dwie nazwy. Jak dostałem ładunek ujemny, jestem jednoujemny, czyli jestem anionem jednoujemnym, tak? Jak oddałem elektron, no to oddałem ładunek ujemny, czyli stałem się kationem, stałem się jonem dodatnim, tak? Tak to się nazywa. No a wiązanie anion, kation, anion, kation, wiązanie jonowe. Teraz pytanie, czy one się przyciągają, czy też one się odpychają? Minus i plus. Czy to będzie miłość? Tak, to jest miłość. One się przyciągają na stałe, trudno je rozerwać. Minus i plus tworzą stały, dobry taki związek na całe życie. Tak? Mają po 8, więc się cieszą. Dzięki temu, że współpracują ze sobą, tak? Oddaję, dostaję. No i ta miłość, mamy ją tutaj w solniczce. Sól kuchenna, natrium chloratum, tak? Przykład wiązania jonowego. Wszystko. I co? Dało się? Dało się. Myślę, że jeżeli są jeszcze problemy, jeżeli coś gdzieś jeszcze jest niejasne, wyjaśnię dzisiaj na lekcji. Tak? Spotykamy się, jestem z wami, pamiętacie? Tak Owsiak powtarza po wszystkie dni, aż do skończenia świata i jeden dzień dłużej. Do zobaczenia.